Szczęść Boże, dzień dobry.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Targi książki, Bytom.
Targi książki w Bytomiu, 4-5 czerwca, Bytomskie Centrum Kultury, bieżący rok 2016. Zapraszam.
1050. rocznica Chrztu Polski przez blogerów, autorów i czytelników w Państwa osobach. Ta rocznica, ten jubileusz będzie czczony w takiej nadzwyczajnej formie.
No i wydawców.
Targi książki nie urządzone przez żadne ministerstwo, przez żadną władzę ludową, przez żaden centralny eurokołchozowy system, tylko z dołu to idzie.
Impreza organizowana oddolnie przy udziale miasta Bytomia, władz miasta Bytomia.
Nieocenionych.
Impreza czytelników, wydawców i autorów. Ze znamienitymi gośćmi Grzegorzem Braunem, profesorem Chodakiewiczem, Stanisławem Michalkiewiczem, Leszkiem Żebrowskim i być może księdzem profesorem Tadeuszem Guzem.
Gawędy, pogawędki, książki na straganach, projekcje filmowe, autorzy do Państwa dyspozycji 4-5 czerwca tego roku 2016 na 1050-lecie Chrztu Polski w Bytomiu.
Autorzy będą obecni. Bytomskie Centrum Kultury. I rzecz najważniejsza, wydawcy nie płacą za stoisko.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.